Daj z siebie wszystko, po prostu. Następna rzecz, którą będziesz robić, daj z siebie wszystko. I możliwe, że teraz jesteś na tym filmie, bo nie chce ci się zrobić czegoś, to automatycznie odsyłam cię z tego filmu i zrób to, co masz zrobić. Daj z siebie wszystko w tej aktywności, w tej rzeczy, w tym zadaniu. Cokolwiek to może być, daj z siebie wszystko. Nie marnuj czasu, nie rób czegoś od niechcenia, bo od niechcenia to będziesz robić to w nieskończoność i tak naprawdę tylko marnujesz czas, tak? Więc daj z siebie wszystko. Warto dawać z siebie wszystko, bo pomyśl sobie, kiedy ostatnio dałeś z siebie 100% możliwości w czymkolwiek. Jeżeli to było niedawno, spoko, ale dla większości osób nie było to niedawno i prawdopodobnie było to nigdy, bo w dzisiejszych czasach niestety prowadzi się do tego, żeby nie robić rzeczy w 100%. Można to porównać do tego, że chcesz zrobić wszystko naraz, ale jak chcesz zrobić wszystko naraz i próbujesz to zrobić wszystko naraz, to nie udaje ci się zrobić ani jednej rzeczy, bo robisz to wszystko po trochu. Dlaczego to jest złe? Jest to złe, bo robisz wszystko po trochu, tak? Nie osiągasz swoich celów jakichś mega wysokich w danej dziedzinie, tylko jesteś taki średni we wszystkim. Dlatego rozwiązaniem na to jest skupienie się na jednej rzeczy, jednej konkretnej rzeczy i po prostu dać z siebie wszystko w tej konkretnej dziedzinie. No dobra, ale możesz się zapytać, no dobra, że chcę jednak robić te wszystkie inne rzeczy. W porządku. Na przykład zaczynasz na siłowni, ale chcesz też bardzo szybko biegać, chcesz zostać sprinterem, chcesz zostać bokserem, chcesz zostać judoką. Zacznij od siłowni, skup się na tym, na sylwetce. Twoim pierwszym celem była sylwetka, a potem dopiero te wszystkie inne rzeczy. I po jakimś czasie, po tym jak osiągniesz dość wysokie progi sylwetkowo, dodaj do tego boks na przykład, albo coś innego. W takim momencie, gdzie będziesz mógł i progresować tak samo na siłowni, żeby to się nie utraciło, i nauczysz się nowego skilla, czyli boksu. Może to być też na przykład cokolwiek innego, naprawdę. Jeżeli skupiasz się na jednym na 100%, to na pewno po jakimś czasie stanie się to mniej procent, bo po prostu opanujesz tą daną dziedzinę, więc będziesz mógł Skupić się na czymś innym jednocześnie pracując ciężko nad tą pierwszą rzeczą. Dlatego koncept balans, żeby robić wszystko w zbalansowanym manierze, jest zły. Powinniście to wyrzucić i tak jak powiedziałem, skupcie się na jednym, opanujcie to i skupcie się na drugim i tak dalej. Nakładajcie to powoli i wtedy po jakimś czasie będzie się wam zdawać, że jesteście w tym zbalansowanym toku, ale to nie dlatego, że zaczęliście wszystko naraz i powoli wszystko do góry szło, tylko to, że zabraliście się za to po jednym, po drugim, po trzecim i po czwartym skillu. Dlatego z tego filmu chcę, żebyś wyniósł to, żebyś starał się jak najbardziej, żebyś dawał z siebie wszystko w danej dziedzinie, żebyś nie wybierał głupich tematów, które chcesz rozwijać, tylko te konkretne, które naprawdę leżą ci na sercu, że musisz się rozwinąć w nich i nie próbować wszystkiego naraz, bo to jest błąd, który bardzo dużo osób popełnia, a żeby być w jednym dobrym, musisz najpierw się skupić na tym. To było na tyle. Trzymaj się.